O, jest tam, widzę go. Biegnij. Run, Forrest, run. Nice, mamy to. Czy to jest w ogóle szok, bo wcześniej z dziesięć meczy. Wcześniej z dziesięć meczy nie mogłem ogarnąć tych botów, nie? A teraz gram <laughs> i wszystko się udaje. Wow. Dobra, ja będę tutaj śmigał sobie. Kolejny bot zrobiony. Jeszcze... Nie, to nie ten, czy to ten? Ty no wypożyczyłem bota, nie? Czy gdzie on jest? Nie wypożyczyłem go? What? A, coś innego kliknąłem. Co ja kliknąłem? Ale jaja. <laughs> Ale dobra, nikt mi go nie zabrał. Nie wiem, co ja u tego bota kliknąłem, ale jest okej, nikt mi go nie zabrał. Na ten moment, na szczęście. Ale jazda. Popatrzę, ty, coś mi... Coś mi dziwnie misji brakuje. Dobra. O! Jakieś bambiczki, dwa kile mamy. Hmm. Dobra, jak na razie idzie dobrze, tylko że gram bez budowania, nie? Także bez budowania jest git. Daję radę, czat. Tryb z budowaniem bez mojego budowania i jechane. <laughs> Niebieski pistolecik, okej. Tiri, tiri, ti, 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 ti. Mm, nic nie ma ciekawego. Dobra, idę tam, gdzie mój friendo. O Jezu.
Jezu, na tym lodzie się tak ciężko porusza, masakra. To kurczak jest oznaczony, ja myślałem, że to przeciwnik jest oznaczony, a to kurczak był. <laughs> Już jestem. Właśnie, ja muszę coś przyfarmić. Ja zapomniałem, że... Zabiłeś go, okej, super. To bardzo dobrze. Ja zapomniałem, że też, tu trzeba przecież jeszcze materiały zbierać. I tak, znając życie, jak będzie fight, to pewnie będę grał bez, bez budowania. <laughs> Dobra, ale gdzie by tutaj lecieć teraz? A to Anvil Square możemy polecieć. Bo i tak w tamtą stronę, co zaznaczyłem. I tak w tamtą stronę będzie się kółko zmieniać. Tak myślę. Dobra, let's go. Na razie zrobiłem dwa kile. Mój ziomek jednego killa. Oba kile zrobione przeze mnie były bez budowania, także jest potencjał. O, kolejna jakaś misyjka wleciała. Świetnie. O, tu są te, zakluczę coś. Okej. Złoty ten. To mi się podoba. Kolejny ziomek? Wow, mamy botas. Dwa boty, tak? O ja. <laughs> Ale ekipa będzie. Dobra, ja tutaj do domku zajrzę. Nie no, ale serio, ja na tym trybie to zapominam budować.
Ale już mam w miarę tych materiałów, to starczy. Myślę, że na spokojnie. Na jakieś tam dwie, trzy walki starczy. czterysta drewna. Ale wiecie, ogólnie może być tak, że mi będzie łatwiej na trybie z budowaniem. Teraz. Bo ja dużo grałem bez budowania, z budowaniem w ogóle. I to wiecie, ten ukryty poziom jakby konta, ukryte to M M R, to może być o wiele niższe teraz. Bez budow- z budowaniem, nie? Więc na budowaniu, jeżeli to są oddzielne M M R-y, to mogę mieć o wiele niższy poziom jakby. I będzie z budowaniem mi o wiele łatwiej grać. Bo bez budowania to już mam samych tryhardów cały czas. O. Tam też jakiś tryhardzik właśnie do mnie strzelał. Ale już idę go kasować. No i leży. Pff. Ze złotej giwery to co on chciał tu zrobić? Nie było szans. Dobra, matsów pełno mamy. Nikogo więcej nie widzę, to on chyba solo jakiś był grajek. O, jest ktoś tam. Był, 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 widziałem, widziałem. Zgadza się, stoi tam. I oni w ogóle nie próbują budować, to są takie boty. Teraz. Oni w ogóle nie budują. <laughs> Dobrze. Świetnie bym powiedział nawet. Dobra, tu jest automat, to trochę kasy zużyjemy. No i pięknie. O! No gościu, nie masz życia już. O. O to chodziło. Ty, oni wszyscy są solo, bo oni padają od razu, tak? Przecież powinni się czołgać, więc wychodzi na to, że tutaj oni wszyscy solo jakby są co chwilę. Śmiesznie. Bounty complete, pięknie. No dobra, lecimy dalej. Gdzie jest mój... mój friendo? Mm. Tam na stację bym poleciał. Może.
Nie wiem, czemu to tak łatwo takich bambiczków daje. Ale myślę, że przez to właśnie, że ja grałem tylko na trybie z budowa- bez budowania, a jak gram z budowaniem, to mi się wydaje, że teraz mi samych cieniasów daje. Ogólnie. Także śmiesznie. Jakbym miał normalnie nowe konto. Mamy dziesięć killi, z czego ja mam sześć. Może na przejęcie tego sprzętu, co? Polecimy. Gdzie to jest? Tutaj. Bo tam ktoś przejmuje akurat. Lecę do ciebie. A, już pokonani znowu, okej. Okay. Jeszcze. Kto tu zleciał? To nasz? Czy bot? Czy co to było? Chyba bot, okej. Na niebieskie. Na stację może pójdźmy. O. O, padł. <laughs> Pięknie. W ogóle zauważyłem to już na początku, dawno temu zauważyłem, że poz... No serio? A, w locie rozwalony, nice. Yy, chciałem powiedzieć, że ten, już dawno temu zauważyłem. O, i znowu. Że jak się używa mieczyka, a później, później się używa... Później się zmienia broń, to ta zmiana broni jakoś tak długo trwa. O, na wyspę chodźmy, na wyspę. Ja już lecę tam. Że nie zmienia od razu z miecza na broń, niestety. Trochę to trwa zawsze. Tu gdzieś ta wyrwa powinna być. W sensie tam się, tam się ten świat pojawi, no tak. Trzeba się przygotować. Musimy przejąć to, co będzie na wyspie. Ja już tu widzę, że się ludzie szykują.
Także potrzebuję tu pomocy od razu. To moje boty, okej. Już prawie jest połowa. Gdzie jest mój kumpel? Halo! Pomocy! Dobra, jest. Super. Ty, no ale faktycznie, wystarczy się zabudować i stać w tym kółku. Dobra, mamy to, pięknie. Wszystko wyjaśnione. Wszystko jasne. Co jest? A to mój bot był, dobra. Leży. Nice. Brak budulca był u ciebie? Ja to w ogóle zapomniałem, że mogę budować, ale na szczęście coś się udało ogarnąć. Tam super bronie leżą jak coś, to leć tam. Tam super bronie leżą na środku. Aha. Tam w ty udało się przejąć tą karuzelę i tu mega dobre gi giwery leżą. Ogólnie. Ja nie wiem, co tu się dzieje, szczerze mówiąc. A, o, już znowu byłem sam. No dobra, ale i tak było super. I tak dobrze poszło. Za duża zadyma była, za, za długo byliśmy na tej wyspie, mam wrażenie. Ale i tak spoko się udało pograć.